W poszukiwaniu egzoplanet, które mogłyby nadawać się do zamieszkania, warto zacząć od światów podobnych do naszego. Ale co właściwie znaczy podobnych? Wykryto wiele skalistych planet o rozmiarach zbliżonych do Ziemi, co przemawia za możliwością istnienia życia. Bazując na tym, co zaobserwowaliśmy w naszym Układzie Słonecznym, duże gazowe światy, takie jak Jowisz, wydają się znacznie mniej prawdopodobne, by oferowały warunki nadające się do zamieszkania. Jednak większość z tych ziemiopodobnych światów została wykryta na orbitach wokół czerwonych karłów. Planety wielkości Ziemi na szerokich orbitach wokół gwiazd podobnych do Słońca są znacznie trudniejsze do wykrycia. Oczywiście mówiąc o egzoplanetach nadających się do zamieszkania, tak naprawdę mówimy o ich gwiazdach, które są dominującą siłą w każdym układzie planetarnym. Strefy nadające się do zamieszkania, potencjalnie zdolne do goszczenia planet zdolnych do życia, są szersze w przypadku gorętszych gwiazd. Mniejsze, ciemniejsze czerwone karły, najczęstszy typ w naszej galaktyce Drogi Mlecznej, mają znacznie ciaśniejsze strefy nadające się do zamieszkania, jak w układzie Trappist jeden. Natomiast planety w stosunkowo wąskiej strefie zamieszkiwalnej czerwonego karła, która znajduje się bardzo blisko gwiazdy, są narażone na ekstremalne poziomy promieniowania rentgenowskiego czy ultrafioletowego, które może być nawet setki tysięcy razy intensywniejsze niż to, które Ziemia otrzymuje od Słońca. Takie rozbłyski mogą wysterylizować blisko orbitujące planety, na których życie dopiero zaczyna się rozwijać. Życie na innych planetach może nie przypominać niczego na Ziemi, może to być życie, jakiego nie znamy. Ale ma to sens, przynajmniej na początku, aby szukać czegoś znajomego. Życie, jakie znamy, powinno być łatwiejsze do znalezienia w strefie zamieszkiwalnej, czyli w obszarze wokół gwiazdy, gdzie temperatura powierzchni planety może pozwolić na gromadzenie się wody. Ponieważ nasze Słońce pielęgnuje życie od bardzo długiego czasu i od swoich czterech miliardów lat, konwencjonalna mądrość sugeruje, że gwiazdy takie jak ono są głównymi kandydatami w poszukiwaniu innych, potencjalnie nadających się do zamieszkania światów. Jednak żółte gwiazdy podobne do Słońca żyją krótko i są mniej powszechne w naszej galaktyce. Gwiazdy nieco chłodniejsze niż nasze Słońce, znane jako pomarańczowe karły, są uważane przez niektórych naukowców za potencjalnie lepsze dla zaawansowanego życia. Mogą one spalać paliwo nieprzerwanie przez dziesiątki miliardów lat. To otwiera przed ewolucją biologiczną ogromną przestrzeń czasową, w której może ona przeprowadzać nieskończoną ilość eksperymentów mających na celu uzyskanie solidnych form życia.
Jako ciekawostkę należy wspomnieć, że na każdą gwiazdę, taką jak nasze Słońce, przypada trzy razy więcej pomarańczowych karłów i to tylko w Drodze Mlecznej. Temperatura egzoplanet, rozmiar, typ gwiazdy. Galaktyka Drogi Mlecznej oferuje menu światów, które odzwierciedlają aspekty naszego własnego, a jednocześnie są diametralnie różne. W filmie Imperium kontratakuje mogliśmy obserwować planetę o nazwie Hoth. Było to dość nędzne miejsce do życia, ponieważ cała woda na tej planecie zamarzła. Choć ogólnie świat został uznany za niezamieszkiwalny, to jednak mimo tego na powierzchni tej planety żyły niektóre stworzenia. W miarę jak odkrywamy kolejne egzoplanety wokół innych gwiazd, a zwłaszcza gdy zawęzimy obszar poszukiwań do planet podobnych do Ziemi, możemy zadać sobie pytanie, czy jeżeli planeta nie znajduje się w strefie zamieszkiwalnej, to powinniśmy spisać ją na straty? Jak powszechne będą światy w stylu planety Hoth, która będzie odpowiednim miejscem dla pewnych organizmów, a dla innych kompletnie nie nadająca się do zamieszkania? Jak zwykle odpowiedź brzmi: to zależy. Według nowych symulacji przeprowadzonych przez Międzynarodową Grupę Astrofizyków, ilość wody na planecie ma duży wpływ na to, jak łatwo może ona zamienić się w lodową kulę. Dla planety takiej jak Ziemia wystarczy ośmioprocentowa redukcja światła słonecznego, aby zamarzła. Jednak suchsze planety są bardziej wytrzymałe, co przesuwa granice możliwości zamieszkania poza nasze obecne ograniczenia i rozszerza możliwości znalezienia życia na innym świecie. Nie mamy pojęcia, jak powszechne są planety podobne do Ziemi, zwłaszcza takie, których powierzchnia pokryta jest mniej więcej takim samym procentem wody. By odpowiedzieć na to pytanie, jak bardzo wyjątkowa jest nasza planeta, będziemy musieli poczekać zapewne kilka dekad i wykonać dużo więcej obserwacji oraz badań egzoplanet. Zanim to jednak nastąpi, możemy użyć symulacji komputerowych do zbadania, jak różne rodzaje planet mogą zachowywać się i ewoluować w swoich macierzystych układach. Planety są jednak złożone, a ich temperatura zależy od bardzo wielu czynników. Ilość światła słonecznego, które otrzymują, jest oczywiście bardzo ważna, ale równie ważna jest zdolność planety do odbijania promieniowania, ponieważ promieniowanie, które odbija się od powierzchni i ucieka w przestrzeń kosmiczną, nie przyczynia się do ocieplenia. Podobnie jak ilość wilgoci w atmosferze, która umożliwia powstanie efektu cieplarnianego, który może znacznie ocieplić planetę. Weźmy na przykład planety skaliste, które mają tylko niewielkie ilości ciekłej wody na swoich powierzchniach. Dla przykładu planeta skalista dokładnie tej samej wielkości co Ziemia i umieszczona na ziemskiej orbicie wokół Słońca, będzie ona zimniejsza niż nasza planeta, ponieważ w atmosferze będzie o wiele mniej pary wodnej, a więc jej zdolności cieplarniane byłyby dość ograniczone.
Jednak przy zmniejszonym poziomie światła słonecznego planeta lądowa byłaby w rzeczywistości cieplejsza, ponieważ miałaby mniej chmur i mniej śniegu na powierzchni. To z kolei sprawiłoby, że planeta odbijałaby mniej światła i lepiej radziłaby sobie z utrzymaniem ciepła. Idąc tym tokiem rozumowania, międzynarodowa grupa astronomów badała ewolucję planet skalistych, zmieniając jednocześnie ilość światła słonecznego, które te planety otrzymywały. Nic dziwnego, że odkryli, że kiedy planeta jest zbyt mocno schłodzona, zamarza. Ale odkryli również, że planety skaliste, lądowe, mogą być dużo bardziej powszechne niż podobni do Ziemi wodni kuzyni, o czym naukowcy donoszą w pracy opublikowanej w bazie preprintów arXiv w listopadzie. Cały problem stanowi woda. Kiedy planeta trochę się ochłodzi, część jej ciekłej wody zamienia się w lód. Ponieważ lód jest dużo bardziej błyszczący niż woda, to ta odrobina dodatkowego lodu odbija trochę więcej światła gwiazdowego, zapobiegając dalszemu ogrzewaniu planety przez to światło. Tak więc planeta ochładza się nieco bardziej, tworzy się nieco więcej lodu, a współczynnik odbicia światła wzrasta. Powtarzając ten proces, otrzymujemy odwrotny efekt cieplarniany. Zasadniczo planeta zamienia się w gigantyczną kulę śnieżną. Wcześniejsze prace wykazały, że w przypadku Ziemi, gdyby ilość światła słonecznego, które otrzymujemy, spadła tylko o osiem procent i gdybyśmy utrzymali obecny poziom dwutlenku węgla w atmosferze, wystarczyłoby to do uruchomienia tego katastrofalnego cyklu. W rzeczywistości to zjawisko śnieżnej kuli ziemskiej mogło się już zdarzyć raz bądź dwa razy w geologicznej historii naszej planety. Jednak planety skaliste mogą uniknąć tego scenariusza dłużej niż planety wodne, po prostu dlatego, że planetom lądowym brakuje wystarczającej ilości wody do pokrycia dużych części ich powierzchni. Planety lądowe z taką samą ilością dwutlenku węgla mogą krążyć wokół gwiazdy o jasności zaledwie siedemdziesiąt siedem procent jasności Słońca bez całkowitego zamarznięcia, stwierdzili naukowcy w swojej symulacji. Ta logika działa również w przeciwnym kierunku. Para wodna jest kluczowym gazem cieplarnianym, więc jeśli podkręcimy ciepło słoneczne, planeta taka jak Ziemia zamieni się w coś w rodzaju Wenus. Nagrzewałaby się, uwalniając więcej wody do atmosfery, która zatrzymywałaby coraz więcej ciepła i z kolei uwalniałaby więcej wody i tak dalej, aż do wystąpienia efektu cieplarnianego. Rzeczywiście nasza planeta jest ostatecznie skazana na taki los. Za kilkaset milionów lat Słońce będzie wystarczająco jasne i gorące, by wywołać taki scenariusz. Ponieważ planety lądowe nie posiadają znacznych ilości wilgoci, zawsze będą miały mniej pary wodnej w atmosferze. Wynik ten znacznie zmienia nasze założenia dotyczące tego, co sprawia, że planeta nadaje się do zamieszkania.
Strefa zamieszkiwalna wokół gwiazdy to szacowany region, w którym woda w stanie ciekłym może istnieć na powierzchni, co oznacza, że nie jest ani zbyt zimno, aby zamarznąć, ani zbyt gorąco, aby wyparować. Jednak wcześniejsze szacunki strefy nadającej się do zamieszkania zakładały, że planety mają skład podobny do Ziemi, a na ich powierzchni znajduje się taka sama ilość wody jak na Ziemi. Planety lądowe są jednak o wiele bardziej wytrzymałe niż Ziemia. Utrzymują one wodę w stanie ciekłym zarówno bliżej, jak i dalej od swojej gwiazdy, niż wynikałoby to z konwencjonalnych obliczeń. Oznacza to, że gdybyśmy znaleźli planetę wielkości Ziemi, która znajduje się poza tradycyjną strefą zamieszkiwalną, nie powinniśmy jej jeszcze spisywać na straty. I tą wiadomością kończymy dzisiejszy film. Dzięki bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Kosmiczna piona!